Drogi Luku,
Dear Luke, we fell in love so quickly.
zakochaliśmy się w sobie tak prędko.
I figured I'd write you and fill in the gaps that we didn't have time to fill.
Pomyślałam, że napiszę to, czego nie zdążyłam powiedzieć.
Here's what you need to know about me.
Oto, co powinieneś o mnie wiedzieć.
Music is my everything.
Muzyka jest dla mnie wszystkim, ale ilekroć próbuję coś napisać, przeszkadzają mi problemy zdrowotne.
But every time I sit down to write something, all my medical problems get in the way.
Droga Cassie, jestem trzecim pokoleniem Marines.
Dear Cassie, I'm a third generation Marine.
Uznałem, że jeśli się zaciągnę, to zyskam szacunek ojca.
I thought that by enlisting, I could earn my dad's respect.
Jednak teraz, gdy tu jestem, czuję, że robię to dla siebie.
Now that I'm actually here, I'm doing it for me.
Drogi mężu,
My dear husband,
My darling wife.
najdroższa żono.
If we do this, we have to make this look normal, like a real marriage.
Jeśli mamy to zrobić, to musi wyglądać jak prawdziwe małżeństwo.
Gives you a year of free health insurance.
Dostaniesz rok darmowego ubezpieczenia.
Act like we,
Zachowuj się, jakbyśmy się lubili.
like we like each other.
like, love each other.
Jakbyśmy się kochali. Uważaj na siebie.
Be safe out there.
Dzwonię, by panią powiadomić, że pani mąż został ranny na polu walki.
I don't know what's happening to me. Can you hear my pulse
I,
Cześć.
beat underneath? Words are getting
we gotta keep together until I get back up my feet.
Pomieszkamy razem przez parę miesięcy, dopóki nie stanę na nogi. Nie taka była umowa.
This isn't what we agreed to.
letting my fears show,
Let's just get through this.
Przebrnijmy przez to.
letting my tears go.
I love the way you look at him.
Patrzysz na niego z prawdziwym żarem w oczach.
Just so real.
Damn it, I hope you come back home.
Nie wierzysz w miłość.
You don't believe in love.
Letting my fears go till I can face them. Letting my tears go till I can taste them. I want to run where you and I go. Damn it, I hope you come back home.
Serce ci wali.